Ups. Tutaj trochę się podciągniemy. Jesteśmy już w kolejnym odcinku. Bo będzie ludzie to kończyć. Powoli. To misja jest długa i no tu bym skończył, no. Gdyby była 43 minuta.
I heard last week one of the creatures broke loose and killed an entire squad.
<sighs> Wow.
Yeah, it was quite a mess. But don't worry, the handlers can control the... Please! No!
Nie, nic wam nie zrobię, bo jesteście niewinni i wy mi nic nie chcecie zrobić przede wszystkim. A niewinnych nie zabijamy. Ej, gdzie jest ten Prawda, pracowali dla nazistów, ale nie zostaną zgładzeni, zostaną oszczędzeni. Każdy w swym życiu popełnia błędy. Te błędy powinny być możliwe do naprawienia. Na górę? Ups. To do mnie strzelają, bo tu się drzwi zamknęły. Właśnie, każdy w swym życiu powinien móc naprawić błędy. Jakieś opary były. Dlatego tak szybko uciekłem, bo to mógł być błąd.
Okej. To jeszcze nam dali chyba, żebyśmy mogli oczyścić teren z nieprzyjaciół przed pójściem nam tam. To też uczyniliśmy. Poskaczemy troszkę jak małpki. Wszystko szukamy w poszukiwaniu złota. Tak, jakieś gazy powstają niesamowite. Co może być naprawdę trujące. Idziemy jeszcze w dół.
What activated the alarm? Maybe the creatures escaped. Don't even joke about that. Those things give me nightmares. I just wish we didn't need them to sniff out the proper crystals.
O, elo.
Please don't hurt me!
Ty.
Please! No!
Już myślałem, że ucieknie. Tutaj będę coraz więcej przerw takich robił, bo postaram się trafić nazistę. Ach, nie udało się. Most. Uuu. Tego uderzenia w most trzech z nich zginęło. Doktorki pouciekały. Tu jest zablokowane. Jak widać, Niemcy eksperymentują. W każdej grze eksperymentują. To jest... Się chyba wzięło z Auschwitz, że w każdej grze są Niemcy, którzy eksperymentują na ludziach.
Na obozach koncentracyjnych też bardzo dużo robili eksperymentów na ludziach. Jakąś niesamowitą machinę mamy. Użyjemy tego. Tu mamy kryształ Nachtson. To jest tarcza. Czyli jak nas strzelają, to nam się nic nie dzieje. Nawet granat chyba może obok nas wybuchnąć.
They have me! Attack! He's reloading!
I czyli jednym słowem jesteśmy bezpieczni w tym trybie. Jak się go włączało, to ja nie wiem. Aha, tak. Page down, dobra, muszę zapamiętać. Bardzo dobrą umiejętność. A, i tu wyszliśmy z tego pomieszczenia, już mamy dość szybko. Zużywa nam energię, jak to zresztą widać. Dlatego to nigdy nie było mój ulubiony część wyposażenia. Wracamy tędy i to już wychodzimy z tego całego kompleksu pieczar. Tu widzimy potwory. One są na szczęście jednorazowe. Czyli nie będziemy z nimi mieli na stałe do czynienia. Całe szczęście, bo potrafią się naprzykrzać, mimo że giną od razu. O. A i tak będziemy spokojnie chodzić sobie. Na najbliższym punkcie kontrolnym kończymy. Wow, ten mnie przestraszył.
Czekajcie, jeszcze pójdziemy sprawdzić tu. Czy tu jest? A, tu jest zablokowane. Tak się zrobiło. Ta muzyka jest taka potworna. Wow. Tutaj ogień zaczyna wybuchać. To znaczy jedno. Trzeba szybko uciekać. I to wszystko jeszcze nie wybuchło. Wow. Oczywiście Niemcy będą tak biegać. Przeszkadzać. Uciekam, uciekam, robimy co w mojej mocy. Dobra. Nie wiem, którędy uciekać. Przydałoby się miejsce, gdzie mogę podładować woal. O, na przykład tu. Kurczę, jest 56. H. Mam użyć tarczy. O, no, no, szybko, szybko, szybko. Ups. Wow, zginęliśmy jeszcze. W tym natłoku tego wszystkiego. Przeskoczyliśmy wszystko ładnie. Idziemy do góry.
Na dół. No, na górę? Aha, no tak, na górę, sorry. Szybciej, bo to wszystko wybuchnie zaraz. Będzie po BJ Blaskowicie. O. No tak, wystrzelajcie jeszcze. Idziemy na górę.
Thank goodness you made it, BJ.
Dobra, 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 idziemy.
Get on the train. Use the machine.
Wow. Trzeba jak najwięcej tych potworków zabić. One są oczywiście złe. Dobra, uciekliśmy. Hurra! Uciekliśmy. Misja zakończona. Dobra, ludziska.
In hopes of gaining the trust of the Golden Dawn, I went on a mission to investigate a farm where an agent of theirs went missing.
Przeczytajcie sobie to szybko. Tutaj mamy te rzeczy.
I found an underground base where the Nazi
Tutaj ulepszenia. To wszystko sobie przez pauzy oglądniecie. Jeszcze filmik, Boże. No i dobra, ludziska, ja się z wami żegnam. To było Let's Play Wolfenstein. No, komentujcie, subskrybujcie, jeśli wam się podobało, kliknijcie fajne, ja się z wami żegnam. Cześć, trzymajcie się, narka!